Jak ty podchodzisz do tego, co dzieje się od zeszłego czwartku, czyli od tej całej burzy dotyczącej, no właśnie, tej możliwości decydowania przez kobiety chociażby o aborcji, o swoim ciele?
Ja mam w tej kwestii bardzo jasne poglądy od bardzo dawna i bardzo jasno je komunikuję. Jestem pewna, że wypowiadam się teraz w imieniu nie tylko swoim, ale wielu, wielu kobiet w Polsce. I uważam, że możliwość decydowania o sobie dla każdej kobiety powinna być podstawowym prawem, które nie powinno być dyskutowane i nie powinno być zbywalne. Więc jestem zdania, że powinnyśmy dostać ten wybór i tę możliwość. Jeśli ktoś ma inne poglądy, ja to w zupełności szanuję, rozumiem. Tylko wierzę, że każdy powinien postępować w zgodzie z własnym sumieniem, ale niekoniecznie narzucać to innemu człowiekowi.